Cześć wam z tej strony Składzik, witam was na kolejnym odcinku z Gwiezdnych Wojen Jedi Upadły Zakon. Jest nasz 16 odcinek i udało nam się przebadać kolejny grobowiec na Zeffo. Tym razem był to grobowiec Miktrulla, który zdradził nam, że poszukujemy Astrium. Tylko czym jest te Astrium? Oczywiście nas podpuszczała Trilla w poprzednim materiale, że znaleźli już artefakt, ale to była tylko podpucha, aby nas złapać w pułapkę. Ale dzięki niej udało nam się przypomnieć o mocy, którą zapomnieliśmy, czyli przyciąganiu przedmiotów. I teraz będzie dużo łatwiej latanie oraz przeskakiwanie na lianach, więc może będzie mniej lam, będę mógł trochę więcej pokazać. A teraz jeszcze spokojnie wrócimy na modliszkę do załogi i może uda nam się przepytać Cere na temat jej padawanki, czyli Trilli, czyli drugiej siostry. Dobra, zmierzajmy powolutku, ale zanim jeszcze dobrze zmierzymy, mamy drogę taką dosyć ciekawą, bo tutaj wrócimy sobie w te miejsce, gdzie tutaj pierwszy raz walczyliśmy z Jazonem. I się zastanawiam, czy jakoś dołem mam jechać do tego całego kompleksu, czy jednak górą. Bo patrzę, że winda nam nie działa, ale mamy jeszcze sporo lin, mamy jeszcze kilka miejsc do ogarnięcia. Zobaczymy, jak nam to pójdzie. Tak więc ruszajmy. No tak, trzeba uważać jeszcze na te niektóre miejsca, bo są zdradliwe.
Bardzo dobrze, Oczyściłeś drogę.
O czym ty mówisz?
Miałam odkryć ten grobowiec. Mam to, czego potrzebowałam. Nie jesteś mi już potrzebny.
Możesz to naprawić? Dzięki. Oby to szyfrowanie odcięło ją na dobre.
No byłoby miło, gdybyśmy już jej nie słuchali, bo nie chciałbym, żebyśmy przeszli na ciemną stronę mocy. Nie po to uczymy się jasnej strony, aby przypadkiem przejść na stronę Imperium.
No, widzę już biednego tutaj szturmowca. Tylko najpierw nie zlam tego na sam początek, a mówiłem, że łatwiej jest teraz latać, skakać, jak widać wystarczy jednym przyciskiem dociągnąć sobie tą linkę. O, i tutaj możemy co, zmienić sobie miecz? A nie, możemy zainstalować ulepszenie.
Procesor sondy szpiegowskiej. Jak to jest hakować inne droidy? No też czułbym się dziwnie, hakując innych. Ale cel jest szczytny, prawda?
No zaraz sobie to sprawdzimy, jak będzie taka możliwość. Bo okaże się, że później zapomnimy. Hakowanie sondy szpiegowskiej. BD-1 może kontrolować uszkodzone imperialne sondy szpiegowskie. No, spróbujemy sobie. Hakuj sondy szpiegowskie po przyciągnięciu ich do siebie, czyli co mamy przyciągnąć, BD-1 i je hakuje. W ten sposób. Miecza świetlnego chyba nie będziemy zmieniali na razie. Teraz muszę zapamiętać, który przycisk jest do czego? Do przyciągania czy do odsyłania?
Trilla pewnie wie, gdzie są.
Znaczy popychania.
Łączność już działa? Bez odzewu. Coś jest nie tak. Musimy wracać.
No z tą mocą jest coś nie tak. O właśnie. Mamy wrócić na modliszkę i taki jest cel. Taki jest cel, żeby wrócić. Się zaraz dowiemy, co tam się dzieje, że z nami się nie kontaktują. I trzeba naprawdę tutaj na ostatnią chwilę doskakiwać, aby przypadkiem
Nikogo nie ma.
nie spaść na dół.
Pułapka. Ostatnio ciągle w nie wpadaliśmy.
No właśnie, wyjąłeś mi to z ust, Cal. A jak to wygląda z tyłu sytuacja na dół? Tam byliśmy podobno. A i tam mamy jakąś linkę. Zaraz sobie ją sprawdzimy. Czemu nie? Bo ta linka jest oczywiście to takie jak U na mapce. To są te, które możemy sobie przyciągnąć, a są dwie tutaj. O, mam tutaj szturmowców. Ale chyba wiem, które to jest miejsce. Zaraz wam je przedstawię.
To Jedi!
Nie tego chcieliśmy.
Zajmę się nim!
Ej, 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 nie chciałem. Nie chciałem. Nie ma tak. Chciałem tylko się wycofać na chwilę. Cal, musisz uważać, gdzie stąpasz nogi. A mogła być to pułapka. Dobra, jak już zjedziemy na dół, to sprawdzimy sobie to od razu. No jestem ciekawy, czy ten droid będzie nadal zhakowany, czy nie będzie trzeba na nowo go hakować. Tylko nie stąpajmy na tym czerwonym ani białym.
Dorwijmy go! Dobra, to by było na tyle. Uda mu się uciec?
No, jak ten droid działa? Będzie strzelał teraz za nas? No chodź, nie krępuj się, to tylko droid. Ale się tutaj zblokował. To jest to miejsce w sumie, gdzie bawiliśmy się tutaj jazdą po tych rolkach. Jak wchodziliśmy do tego w sumie kompleksu. Tylko tak. Tam widzę tylko linę. Tą stronę, jak ta winda.
Nie uciekniesz!
Sprawdzimy sobie ją, wiecie? A tu jest dwóch. No faktycznie.
Nie mogli zginąć wszyscy.
Już odblokować się? O, i strzela faktycznie. No i super, ogarnięci. A, bo tu też był ten gościu z pałkami. Czy my chcemy się z nim bawić? Chyba że go nie będzie. A nie, no co wy.
Wreszcie jakieś wyzwanie. Zalej się krwią! Przestań uciekać!
No zapomniałem, że on jest jakiś szybki.
Chwiejemy się? Tak, tak! No dalej, atakuj! Uderz mnie, tchórzu! Strzelaj! Zabolało? Wstawaj i Szybciej, Jedi! Wstawaj i walcz ze mną! Nie umiesz nic innego oprócz uników?
No ci z pałkami są uporczywi naprawdę. A ja tylko chciałem tak pokazać, jakie są tu miejsca do zwiedzenia. I to tylko taki ala skrócik, jak widzicie. Na drugą stronę. To jest jedna sprawa. A sprawdzimy, bo tam jest jeszcze jedna linka. Czemu nie? A myśmy wrócili tylko na modliszkę.
Słabo się czuję, Billy.
Tutaj jestem ciekawy, gdzie nas to powiedzie. Jak to wygląda ten kompleks? A, czyli bezpośrednio tutaj chyba do tego grobowca. Tylko to jest ten grobowiec, który ten pierwszy chyba, co? Sprawdzimy sobie, ewentualnie zrobię urywek i przelecimy już w dalszą drogę ewentualnie. My na tym to polegało. A ja tak się męczę niepotrzebnie z wleceniem w ten wir. I tu mamy skrzynkę ze stymem. A jak miło. Czyli warto było tutaj przyjść.
Bo sam jesteś świetny.
No i bardzo miło. Kolejne miejsce ze stymem. I coraz bardziej te Zeffo się staje takie domowe dla nas. A to gdzie nas to teraz wiedzie? A w te miejsce tutaj. No dobra. Mieliśmy w sumie iść górą. A co tam? Pójdziemy sobie dołem. O, no tak, tam będzie przecież ten dryblas Jazon. O, o. To jest droid. Coś nowego.
Coś ktoś nas chce chyba oszukać. A i przy okazji mamy 7 stymów. Nie 4. O, jakiś bosik.
Wracaj tu! Zdychaj! Zabawny jesteś.
BD, potrzebuję pomocy!
No, taki... Ej! Ja chcę rewanż. No wiecie co? Ale to nie jest śmierć. Coś innego. Chyba tak miało w sumie być.
BD? Gdzie jesteśmy? BD-1? Hej, mały! Gdzie jesteś?
Nie ma BD-1, nie ma miecza.
BD?
Nie ma zabawek naszych. No w sumie kumpla, nie zabawki.
Gdziekolwiek jestem.
Grobowiec Miktrulla. Trilla podjęła kolejną próbę zabicia Cala, zwabiając go na zwisający sarkofag. No to akurat byliśmy, a następnie nakazując swoim siłom jego zestrzelenie. Jednak wtedy właśnie Cal odzyskał zdolność przyciągania swojego miecza świetlnego i zdołał ujść z życiem. W trakcie ucieczki z grobowca Cal i BD odkryli kolejne zaszyfrowane nagranie od Cordovy, w którym uczony wyjaśniał, że kluczem do sanktuarium na Bogano jest urządzenie zwane Astrium Zeffo. Aby dostać się do środka, będą musieli zdobyć ten artefakt. Niestety w drodze na statek Cal zostaje pochwycony przez łowcę nagród. Na czyje zlecenie? To pozostaje tajemnicą. W sumie raczej nie tajemnicą, raczej chyba ta Trilla musiała wezwać tutaj łowców. No, dobrze wiedzieć. I co, nie wyjdziemy? Ale tu mam jakieś miejsce do przyciągania. Wszystko przyciągniemy, co mamy. Tu mamy jeszcze niebieskie jakieś kabelki. I tu coś na górze mamy.
Kabel zasilający?
Tylko gdzie go damy? O, tutaj go damy. I co to ma nam otworzyć wyjście? A faktycznie.
Zimno. Stęchlizna. Chyba jesteśmy głęboko.
I nie fajnie. Bo jak widać, są różne, chyba to będą robactwa, bo tam widzieliśmy robaczki. W sumie nie wiem, czy będę tutaj wchodzić. A nie, one są martwe. Chyba martwe. Nie zaglądajmy lepiej. O, tu są kolejne. Nawet nie można ich rozwalić. O, tutaj koziołek. Kolejny koziołek. W sumie dobrze są zamknięte. O, tędy chyba droga jest. Tylko jak ją tutaj uaktywnić? Tą wtyczką, bo chyba nas tak blisko. I co? Nie działa. Co my tutaj mamy? Tu mamy też jakąś wtyczkę. Ale to będzie potrzebne i tak BD-1. Może tutaj. Też nici. Ale za to tutaj działa. Tłok działa. To nie przypadkiem jakaś winda? Winda to jest jakaś ciekawa. Ale to chyba jest generator jakiś. To ma prąd. Ale jakbyśmy na przykład tutaj podłączyli, to zasilanie będzie w tym miejscu.
Uruchomiłem. Otworzyły się.
A faktycznie. Ale tam już nie dojdziemy. Chyba że są tu potrzebne te dwa tłoki, żeby działały. No to będziemy musieli pokombinować, ale to chyba nie sami. Tylko raczej z BD-1. Tam nie ma przejścia na boku? Nie. Ale wtedy jest przejście. I się czujemy jak na bratce w sumie, na złomowisku. Owsianka raczej na pewno już przeszła przez nasze jelita. Więc raczej powinniśmy się przemieszczać przez takie miejsca. Tylko gdzie nasz jest miecz świetlny ogólnie.
Chyba ktoś mnie obserwuje.
To coś? Co to w ogóle jest? Tego jeszcze nie widzieliśmy w sumie. I chyba był zawstydzony nasz widok. O, tutaj ślimak widać z Kashyyyku. Kolejne stworki, które zostały zabite. Tu chyba może kamera ogólnie. Tak samo jak tu. Gorzej jak nas obserwują.
Jeszcze pajączek ten duży. O, z tą można pogadać.
Jest tu ktoś?
A tak po polsku? W sumie gdzie jesteśmy tak naprawdę?
Co? Sork Tormo?
Studa karkina tonda! <laughs> Tonda!
Dobra. Chyba w porządku.
Hechuta!
Oprócz tego błahaha, to raczej nic nie zrozumiałem. Weź jeszcze raz to przetłumacz. Chyba jakiś chory umysłowo. O!
Co im się stało?
Tu są jakieś inne, mniejsze pajączki takie. Szkoda, że nie możemy tego sobie sprawdzić, jakie one są, jak z nimi walczyć ogólnie. Tu sobie nie otworzymy. Tu jakąś drogę mamy. Co to za droga? Ślepa droga. No ale tak wygląda, jakbyśmy mieli wracać chyba tędy. Na razie albo miecz musimy znaleźć, albo BD-1. Ale to wszystko zlatuje. Tu mamy ściankę. No dobra, biegnijmy. Zaraz się dowiemy, gdzie znajdziemy. O, tutaj chyba jest BD-1.
BD-1! To ty?
Faktycznie.
Mam cię! Jesteś cały? Zabierzmy cię stąd!
No to chodź tu do nas, co byś tak tam stał. Kabel jest podłączony, tylko co? Nie do tych drzwi? Tam w sumie nic nie było takiego. Mam nadzieję, że nic nas tutaj nie zwali z góry. A jakby tam na górę się dostać właśnie. Sorry, Cal, że musi tak się długo trzymać. Faktycznie, tam jest chyba wejście na wtyk. Złapiemy ten kabel stąd? Złapiemy. No i dobra. Tylko mnie to trochę niepokoi, że tyle stworzeń spada z góry. Jak takie laleczki, wiecie? Bo to by oznaczało jakaś tutaj, nie wiem, arenę?
Siema ziomek.
O, jak dobrze cię widzieć.
Nie znęcali się nad tobą przypadkiem?
Dranie. Biedne droidy. Chodźmy stąd, zanim skończymy jak one.
Jak myślę, że ciebie nie pobijali, co, BD? BD-1, pojmany wraz z Calem przez najemników organizacji przestępczej zwanej Pomiotami Haxionu. Chwila, te słowo gdzieś słyszeliśmy. A to nie mówił o nich Greez, że im wisi? Chyba o nich. Trafiła do celi więziennej dla droidów. Znani z nielegalnego obrotu częściami droidów złoczyńcy zamierzają rozebrać BD na części pierwsze. Na szczęście nim do tego dochodzi, Cal odnajduje swojego towarzysza i razem zaczynają planować wspólną ucieczkę. No właśnie. Jak myślę, że ciebie nie pobijali, co, BD? To wygląda trochę roboty jak R2-D2. Może jeszcze Tripio tutaj się znajdzie, co? Dobra, jak my mamy stąd uciec? Może coś z tego panelu? No właśnie.
Załatwione.
No i super, mamy to ogarnięte. Ej, tam się świeci? Czy tam się chyba nie świeciło? Aż kusi, tylko jak tam? A, już nie kusi. Możemy tam chyba dolecieć, co? Nie wiem, czy jakaś tu skrzyneczka jest, czy jak? Ale z drugiej strony... O, nawet przeszliśmy na drugą stronę. A tam chyba nic nie ma. No chociaż myślałem, że to będzie echo. A nawet tam nawet nie ma nic na niebiesko. Ciekawe, czy tutaj możemy wejść? Nie ma takiej opcji. Tu na dole też nic nie ma. A przelatywaliśmy koło tego. No i teraz pora dostać się z powrotem tam. Gdzie widzieliśmy tą w sumie windę. Normalnie cały czas czuję, tak jakby to były te wszystkie pająki tutaj chodziły po tym kompleksie.
Dzięki, BD.
No i jesteśmy na miejscu.
I co, nie odpala? Przecież normalnie stoimy na tym i powinno odpalić. A chwila, tutaj był potrzebny nam BD-1.
BD, przyda się trochę prądu.
No jest prąd. Działa ten tłok. Ale nadal nic. A no tak, bo przecież ten tutaj był tutaj wpięty.
Jest zasilanie.
I oba działają, no właśnie.
Słyszysz? Może ktoś jednak jest w domu.
No może jesteś w domu.
Hej, poznaję ten zespół.
No ja też poznaję ten zespół. W sumie on grał na samym początku naszej przygody, jakbyśmy na Bracce. I powiem wam, że faktycznie wpada w ucho. Ale zapiszmy sobie tutaj te miejsce. I tak się zastanawiam. I w sumie to się tak zastanawiam, czy jednak tutaj to wziąć w kolejnym już materiale, bo coś czuję, że to jest jakieś arenka. I nie wiem, czy przypadkiem gdzieś nie pominęliśmy gdzieś miejsca, gdzie będziemy mieli nasz miecz. Chyba że mamy go dostać w tym miejscu. No to co innego. Tak więc już zobaczymy się już raczej w kolejnym materiale. I mile widziana łapka w górę, jak i skomentowanie odcinka. No i zapomnijcie oczywiście zasubskrybować kanału oraz obejrzyjcie inne moje materiały, które zaraz wam się wyświetlą. I do zobaczyska w kolejnym materiale. I niech moc będzie z wami. Do zobaczyska, hejo.